Witam serdecznie, cześć i czołem, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek ze serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy, czyli przygody Zaka w świecie, który on tu poznaje, po kolei kolejne lądy, a który my tutaj poznajemy razem z nim, jeżeli ktoś oczywiście w to nie grał. Bo ci, co grali, no to zapewne grę znają, bo ona jest dosyć już no, wiekowa. W każdym razie, tutaj jesteśmy ponownie u Wielkiego Maga. E, wykonaliśmy sobie tutaj w poprzednim odcinku, za... pożegnaliśmy się tutaj z tym, z Ingos. Nie mamy już możliwości stąd wyjścia, czy na przykład powrotu sobie do wioski. Wybraniec tutaj Legipat, no ogólnie zginął. Nie może tak wrócić, tak jak teraz jest ubrany. Nie, po prostu no, nie mógłby tak wrócić. Także dobra, bierzmy sobie tutaj nasze kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem będzie tutaj podróż do Suslanger, czyli piaskowej ogólnie krainy, w której e, panuje terror i e, no, władza silniejszego. Ale dobra, o tym e, dowiemy się potem. Na razie weźmy sobie mm, tutaj, przegadajmy z Tkarikiem, ja nie będę teraz spoilerował. A na razie sobie pogadajmy.
Tu w Gipat jest portal prowadzący do Suslanger, wspomnienie minionych dni dżunów. Głupio byłoby nie skorzystać z niego. Tak więc w ten sposób dostaniecie się do Suslanger. Bądź ostrożny i pamiętaj, że każdy, kogo napotkasz, może okazać się szpiegiem.
No tutaj trochę było to nie bardzo tak głupio, byłoby nie skorzystać z niego, był to nawet dosyć głupi pomysł, żeśmy skorzystali z niego, ale zaraz się tutaj ogólnie dowiecie dlaczego. Piękna kraina. Zajebista, prawda? Kurna, jakie fajne szkielety. I siup.
O, wspaniały Ajsetbeku, mamy nowego więźnia w naszym lochu. Uważam, że ten człowiek to wartościowy okaz. Złapaliśmy go w pobliżu portalu prowadzącego do bezużytecznych lądów, a opierał się nam jak wściekły pies. Jest dobrze zbudowany i wygląda na inteligentnego. Mam nadzieję, że moje starania zostaną docenione.
Śmiesz nazywać tego niedokarmionego psa wartościowym okazem? Powinienem kazać cię dobrze wychłostać za takie żądania.
Z całym szacunkiem, wielmożny panie, nie mogę się z tobą zgodzić. Przysięgam na wszystkich moich przodków do ósmego pokolenia wstecz, że ten człowiek jest bardzo dobry, albo nie jestem porucznik Kardaur.
Gdzieś mam twoje zapewnienia.
Jedyne, czego potrzebuję, to porządny trening dla moich żołnierzy. Hej, blond szakalu! Gadaj, chcesz przeżyć jeszcze parę godzin, czy mam cię zaszlachtować w tej chwili?
Każdy jest bohaterem wobec bezbronnego więźnia. Oddaj mi moją broń i zbroję, wypuść i zobaczymy, kto jak długo pożyje.
Aha! Szczeniak pokazuje ząbki!
Zapewniam was, panie, że gryźć też potrafi.
W takim razie w porządku. Możesz go użyć, lecz pamiętaj, jeśli wykona mniej niż połowę drogi, zajmiesz jego miejsce i nie pomoże żadne twoje skamlenie.
Tylko rozkaż, a udam się zaraz do kanionu śmierci, a moje ostatnie słowa będą słowami miłości dla ciebie, mój panie. A teraz słuchaj uważnie, ty żałosne zero. Jutro z rana dostaniesz jedzenie i broń. Potem zostaniesz wypuszczony do kanionu śmierci w pobliżu głównej bramy południowej fortecy. I dołączy do ciebie paru młodych żołnierzy, którzy gorąco czekają awansu. <laughs> Twoim zadaniem będzie osiągnąć bramę północnej fortecy, a zadaniem żołnierzy przeszkodzić ci w tym. Szczerze, to nie będzie uczciwy sport. <laughs> Dodatkowo będziesz musiał stawić czoła pająkom, ćwiczonym specjalnie, by łapać zbiegłych więźniów. Możesz się opierać, nie będziesz za to ukarany, ale jeśli umrzesz przed czasem i wspaniały Isetbeck będzie niezadowolony, przyrzekam ci, że zapłacę wystarczająco dużo nekromantom, żeby torturowali twoją duszę tak, jakby niedoświadczony rzeźnik torturował twoje ciało, tylko że znacznie, znacznie dłużej. <laughs>
No i dobra, i tu się nasze, nasza przygoda w Suslanger zaczyna. Także no tutaj mógł nas normalnie przenieść, nie tym teleportem. W każdym razie jesteśmy teraz niewolnikiem. O, co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy broń z brązu, nie mamy żadnej magii, nie mamy niczego, żadnego ekwipunku. osiemdziesiąt ataku, dziewięćdziesiąt obrony. No myślę, że będą to dosyć dobre parametry, tylko że zbroi mamy bardzo mało. Ale myślę, że mm, z takimi parametrami będzie to no, dosyć sporo tutaj tego obrony, że powinniśmy sobie akurat jakoś poradzić. W każdym razie dobra. Kanion Śmierci. Kanion Śmierci to szybki save. I dobra, ruszajmy, zobaczymy, co nas tutaj czeka w tym kanionie śmierci.
Zrobione.
A, jeszcze jest tutaj taka sprawa, że są tutaj takie e, fontanny z wodą, które e, powinny nam dać tutaj siły trochę.
Na jakiś czas. Tak patrzę. No tutaj jest też jakiś skarb, ale nie wiem, czy to będzie coś przydatnego. W każdym razie dobra, udamy się tam, zobaczymy. E, idźmy i zobaczymy, co nas tutaj czeka.
Tak. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Ogólnie Suslanger też jest...
Ale nie zamierzam się jeszcze bawić.
E,
Zrozumiałem.
coś tam mówił, ale niestety tutaj...
W drodze.
O, użyj obelisku. dwa tysiące siedemset za każdy obelisk. O, tutaj na sto osiemdziesiąt sekund siła. Plus do tego e, tutaj to. Plus do tego tutaj pada nam sporo doświadczenia, bo to jednak kurczę. Kusza ma to do tego, że długo się ładuje.
Gdzie jest mój łuk?
Nie wiem, co z tamtym tym.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
O,
Przygotuj się na śmierć.
do tego jeszcze kurczę. Miecz ma to do tego, że kurczę ma więcej obrony niż ataku. Miecze są do obrony tutaj stworzone. To są naprawdę stworzone do obrony. Nie będzie to jakoś bardzo ciężkie, mi się wydaje.
W drodze.
Wydostać się tutaj przez to. Młody wojownik. Myślę, że nie będzie to jakoś bardzo ciężkie. No to ciekawe właśnie, co jest w tej skrzyni.
W drodze.
Bo szczerze powiem, nigdy tej skrzyni też nie brałem.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Zachodnia kryjówka. Właśnie, kurna. Otrzymałeś zadanie. Zachodnia kryjówka dwa tysiące siedemset dwadzieścia siedem tysięcy. Za dotarcie. Są ładnie opłacane e, te zadania. Już postać musi się... pięćdziesiąt tysięcy złota. Już postać musi się finalnie wyszkolić.
W drodze. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Już się postać musi finalnie wyszkolić, także... No.
Zrozumiałem.
Ile mi to zostało? czterdzieści sekund. No cóż. Ale się opłaciło mi to podejście.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Już niedługo. Pyk. Pyk. Dawaj go, dawaj go.
Chodź tu, ty gadzie. Zaczynam się nudzić.
Dobra, nie ma kusznika. No to właśnie bez, bez leczenia to też jest trochę upierdliwa ta sprawa. Jak jesteśmy bez leczenia,
Trofea to dobra rzecz.
no, trzeba brać też to pod uwagę,
Idź tu, idź tam.
że postać jest bez leczenia.
Nudzi mnie. Tak. W porządku. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Gdyby na przykład grać, tworzyć postać i grać magiem
Zrozumiałem. W drodze.
od samego początku, to też jest jakaś skrzyneczka. Czyli też się tam udam. O, mag. Nie da rady. Chyba, żebym go... Właśnie, chyba żeby się e, utukło na ciosy. Czyli magowie też tu są. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze, że magowie też tu są. O, niby to można by unikać przeciwników.
Idź tu, idź tam.
Nie trzeba by walczyć zapewne z każdym napotkanym.
Nudzi mnie to.
Nawet trzeba. O kurna.
Giń!
Dawaj go, dawaj go. Nie trzeba by chyba walczyć z każdym napotkanym przeciwnikiem.
No proszę.
Ale czemu ja mam nie walczyć e, z kimś, kto mi dostarczy doświadczenia?
W porządku. W porządku.
Tu też się domyślam. Nie, tam nie ma skrzyneczki. No to tylko tu jest. Mhm.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
No i no ci to szans nie mają z Zagmem. Zag ma zbyt dobrą obronę.
Zaczynam się nudzić.
Zag ma zbyt dobrą obronę, żeby tutaj e, tacy byli w stanie
Zrozumiałem. W drodze.
mu zaszkodzić. Ach, kurna. Niebezpiecznie teraz jest.
To może się przydać.
A najgorsze jest to, że kurczę, e, nie mam leczenia.
W drodze.
Wiecie, najgorsze jest, kurczę, to, że się nie ma leczenia.
W porządku.
Ręka i głowa. Prawie mnie jednego ciosa ściągnął. To dnia kryjówka. Kolejne pięćdziesiąt tysięcy.
To może się przydać.
Dobra.
W drodze. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
No niby im więcej życia, tym szybciej się będzie leczył, no ale...
W porządku.
W każdym razie tutaj ma czas, do, aż dotrzemy, żeby się uleczyć.
Ma czas, aż się dotrze tutaj.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... Chodź tu, ty gadzie.
Gdzie się ładnie udało mu trafić. Pająkowie, one są dobre.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
One są dobrze warte. Te żądła, kurczę, szkoda, by na te pająki nie popolować.
To nie powinno się zmarnować.
One są bardzo dobrze warte.
W porządku.
A tutaj będzie drogo. E, czy tutaj coś jest? Tu i tu mamy, dobra.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Mam nadzieję, że to pomoże.
Ładnie obelisk. Co mi to dało? No kto... Po jaką cholerę mi noktowizję?
W drodze! Zrozumiałem. W porządku.
Ach. Walnie to dosyć mocno. Ten pająk. Jak przywali ten pająk, to dosyć mocno.
Czy to wszystko?
Cyk, sejwik. No. Jesteśmy już prawie u końca.
Tak. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Nic tu nie ma. Jesteśmy już prawie na końcu. Tu się nie da dostać. Musimy się tutaj dostać.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Konieczne, konieczne. Tak.
Giń!
Dobra.
Zaczynam się nudzić. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Leczenie.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Oj.
W porządku.
No co to lepiej niech będą odwróceni. No poważnie. Żeś podbiegł i co, kurno. Żeś się patrzał. Zakuł. Sporo za to zadanie akurat. Za przejście tego kanionu doświadczenia, bo to jest tak. Za samo dotarcie jest e, tutaj akurat dwadzieścia siedem, ale tu jest tak, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset. Tutaj obeliski. Tu coś jest, kurna, ale nie wiadomo co. O, tutaj akurat byłem, ale nie wiem, o co tu chodzi.
To będzie twój koniec.
Nie wiem, co tam jest. Tam nic nie było.
Zrozumiałem. Tak. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Kurna, znowu krytyczne. One w głowę tylko biją. Dejwik.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
No już jesteśmy prawie, że można powiedzieć, że na samym końcu.
Zrozumiałem.
Można by tam jeszcze pochodzić trochę, no ale nie ma takiej potrzeby.
Tak.
A,
Co się stanie jutro? Powinienem się stąd wydostać.
patrzę, tu jeszcze pająk. Co się stanie jutro?
Prawdziwy cel. Naprawdę.
Jeszcze to interesuje to. Zakum, Kanion Śmierci. Co się stanie jutro? Ważne jest dzisiaj.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł...
dwadzieścia siedem. No i dobra. Tutaj tak jest. Eee, jakaś tam pse postać. Mm, jeszcze z nią w sumie pogadajmy sobie, mm, ale tutaj ogólnie z tym to już będzie wszystko na ten odcinek. A jeszcze z nią pogadajmy.
W końcu poszedł ten poganiacz. Posłuchaj, chłopcze, bo chcę ci coś powiedzieć.
Kim jesteś? Czego chcesz?
Nie mam imienia. Jestem niewolnicą Kardaura, zabawką bez twarzy dla tego ścierwa. Ale nie przyszłam tu, by narzekać. Powinnam wykraść klucz do klatki mojemu panu i cię wypuścić.
Ale dlaczego chcesz mi pomóc? Nie myśl, że jestem niewdzięcznikiem, ale...
To proste. Żeby uciec z fortecy, musisz zabić strażnika przy bramie. Tej nocy to Kardaur trzyma straż. Och, ale będę szczęśliwa, widząc jego martwe ciało. Ktoś nadchodzi. Muszę uciekać. Strażników klatki nie będzie obchodziło, kim jestem.
No bo jeszcze w sumie może e, załatwimy tą sprawę, żeby e, stąd uciec. Także dobra. Kanion śmierci. No i dobra, słuchajcie, na tym sobie tutaj ten odcinek zakończymy. O, tutaj akurat z nią sprawa tutaj to jeszcze będzie długa sprawa.
W drogę!
E, także no, e, tu będzie akurat jeszcze takie dosyć dobre zadanie, dosyć długie zadanie. Znaczy nie wiem, tutaj właśnie dotrzeć do tego miejsca po klucz i wrócić. Ale dobra, słuchajcie, to już będzie sprawa na następny odcinek. Także w tym odcinku to już dziękuję bardzo, ale to już będzie wszystko. Życzę miłego tutaj popołudnia, miłego wieczoru, zależy od której to oglądacie. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do, oczywiście do łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Zapraszam tutaj do oglądania live'ów na Twitchu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, siemano i cześć!